W jaki sposób kombinacja ziół zawartych w alveo wpływa na jego efektywność działania w przypadku stanów
How does the botanical combination of Alveo effectively work against inflammation?
First of all, let me define
zapalnych?
Po pierwsze, zdefiniuję słowo zapalenie, infekcja.
inflammation. Inflammation is a state elicited by localized protective response to some kind of bacteria, virus, or fungus that is irritating or destroying our tissue.
Jest to stan miejscowego podrażnienia wywołany przez różnego rodzaju bakterie, wirusy lub grzyby, które atakują i niszczą naszą tkankę.
Since tissues is used to build and repair every organ in our body, it can cause very adverse effects.
Jako że zadaniem tkanki jest naprawa wszystkich organów naszego organizmu, skutki stanu zapalnego mogą być bardzo niekorzystne.
Naturally, our body contains a substantial amount of bacteria at all times.
Nasz organizm posiada naturalnie znaczną ilość bakterii przez cały czas.
There are actually more bacteria in our body than there are cells.
W zasadzie w naszych organizmach jest więcej bakterii niż naszych komórek własnych.
We have two different types of bacteria.
Wyróżniamy dwa typy bakterii, z których 50% to bakterie patogeniczne.
15% of them are pathogenic. It means disease-producing bacteria, and 85% body-owned bacteria.
To oznacza choroby, które przez nie są powodowane, a przecież 85% naszego organizmu zawiera bakterie.
Bacteria live in kind of harmony until the pathogenic microorganism gets the chance to disturb this balance and cause inflammation to occur.
Bakteria żyje w harmonii z organizmem tak długo, dopóki patogeniczne mikroorganizmy nie zaburzą tej równowagi. Kiedy tak się stanie, dochodzi do infekcji.
This one is towards to the explanation of inflammation.
To wszystko, jeśli chodzi o wyjaśnienie słowa zapalenie, infekcja.
Alveo contains many different herbs with anti-inflammatory properties.
Alveo zawiera wiele różnych ziół o przeciwzapalnych właściwościach.
As an example is, or one of the example might be the licorice, which is well known for its antibacterial characteristic and acts as a strong anti-inflammatory agent.
Jako przykład mogę wymienić lukrecję, znaną z silnych antybakteryjnych właściwości. Morszczyn pęcherzykowaty, sadziec przerośnięty to tylko parę przykładów.
Bladderwrack, boneset, just to name a few, all have anti-inflammatory properties.
Wszystkie te zioła posiadają przeciwzapalne właściwości.
Another major anti-inflammatory ingredient is also grape juice.
Kolejnym przeciwzapalnym składnikiem jest sok z winogron.
It is a very effective and powerful antioxidant that eliminates free radicals from our body, thus preventing inflammation from developing.
Jest bardzo skuteczny i zawiera antyoksydanty eliminujące wolne rodniki w naszym organizmie. Antyoksydanty zapobiegają infekcjom, a kombinacja ziół zawarta w alveo potęguje ich działanie.
What is extremely powerful, however, is the combination of all these herbs. Even if used in very small amounts, this complex significantly improves the quality of anti-inflammatory properties in our system.
Alveo stosowane nawet w niewielkich ilościach skutecznie podnosi jakość przeciwzapalnych właściwości w naszym organizmie.
Dlaczego alveo można nazwać tonikiem trawiennym?
How is Alveo a digestive tonic?
Every human being carries some amount of mass in his or her intestine that never gets eliminated.
Każdy organizm posiada w sobie pewną ilość złogów, która nigdy nie zostaje wydalona.
Statistics state that the average 40-year-old person has up to 2 to 4 kilograms of this mass in their intestine at any given time.
Statystyki mówią, że przeciętna 40-letnia osoba stale posiada od 2 do 4 kg nieprzetrawionej masy w jelitach.
This mass is the result of food that has not been digested properly.
Ta masa jest efektem niestrawionego pokarmu.
A well-functioning digestive system is extremely important because it is there that the food we consume is broken down into the nutrients, vitamins and minerals, which then enter the bloodstream, become filtrated through the liver, and finally are distributed to our bone, muscle, skin, and organ tissue where needed.
A przecież tak bardzo ważne jest, aby nasz układ trawienny prawidłowo funkcjonował, ponieważ konsumowany pokarm dostarcza składników odżywczych, witamin i minerałów, które wchłaniane są do krwi, potem filtrowane w wątrobie i transportowane do kości, mięśni, skóry i do każdej organicznej tkanki.
If the food is not properly digested by our small and large intestine, our body becomes depleted of these nutrients, like vitamins and minerals, which then result in various health problems.
W przypadku, gdy pokarm nie jest prawidłowo trawiony w jelicie cienkim i grubym, nasz organizm jest pozbawiony tych składników odżywczych, witamin, minerałów, czego skutkiem jest wiele schorzeń.
Jeśli jestem zdrową osobą, czy mogę pić alveo?
Now, if I'm a healthy person, shall I still take Alveo?
This is a great question to ask.
To wspaniałe pytanie.
When we are young, our body is still growing until the age 20 to 25.
Nasz organizm rozwija się do 20-25 roku życia.
After that, our body gradually begins to lose some of its functions, and tissues begins to slow deteriorate.
Potem stopniowo ciało zatraca swoje funkcje, a tkanki powoli zanikają. Do 50 roku życia cieszymy się ogólnie dobrym samopoczuciem.
We may be feeling fine until age of 50, but soon after that, the health problems begin to appear.
Ale wkrótce pojawiają się problemy zdrowotne, które są skutkiem wieloletniego odkładania się toksyn w naszym organizmie.
These problems or conditions are the result of 30 or 40 years of toxic materials built up in our system. It is absolutely essential to keep our system functioning properly and to keep it as clean as possible.
Absolutnie niezbędną rzeczą jest zachowanie właściwie funkcjonującego układu i utrzymanie go w jak najlepszej kondycji.
Therefore, from the preventive point of view, people in their 20s and 30s, even if they feel fairly healthy, must take the necessary precautions and become health conscious.
Dlatego z punktu widzenia profilaktyki ludzie 20- i 30-letni, nawet jeśli czują się zdrowi, muszą podejmować środki zapobiegawcze i stać się zdrowym świadomie.
That is where ALVEO comes in.
To właśnie jest celem alveo.
Though we may not see or feel the result today, we sure will appreciate ALVEO in the future.
Nawet jeśli nie zauważymy skutków obecnie, to na pewno docenimy alveo w przyszłości.
What exactly is preventive health?
Co to właściwie oznacza profilaktyka?
Let us first look at the meaning of the word health.
Przyjrzyjmy się znaczeniu słowa zdrowie.
Health is an overall state or condition in which our body is free of any diseases or abnormalities.
Jest to ogólny stan lub warunki, w których nasz organizm jest wolny od chorób lub innych stanów patogenicznych.
Our body is active and functioning properly in both the physical and psychological sense.
Nasz organizm jest aktywny i sprawny zarówno fizycznie, jak i psychicznie.
Ideally, we would like to maintain this condition for the rest of our lives.
Z pewnością chcielibyśmy zachować nasze zdrowie przez resztę życia.
Unfortunately, it is not that simple since our body is undergoing constant change.
Niestety nie jest to możliwe, gdyż w naszym organizmie zachodzą nieustanne zmiany.
Our blood cells, for example, are regenerated every 3 months.
Na przykład krwinki regenerują się co 3 miesiące.
This process of regeneration produces a lot of toxins that need to be eliminated through one of our major filtration systems, the liver, kidney, lungs, or skin.
Skutkiem procesu regeneracji jest wytwarzanie się wielu toksyn, które powinny być wydalane przez układ filtracyjny, wątrobę, nerki, płuca lub skórę.
If one of these systems experiences an overload of toxins, its function will be slowed down, which will consequently have adverse effect on the rest of the body.
Jeśli jeden z tych elementów układu spowolni swoją pracę, to w konsekwencji ma to niekorzystny wpływ na resztę naszego organizmu.
Avoiding this from happening is what is meant by preventive health.
Unikanie tych procesów spowolnienia nazywamy profilaktyką zdrowia.
ALVEO is not the only form of preventive health that people need to consider.
Alveo nie jest jedyną formą profilaktyki braną pod uwagę.
An overall healthy lifestyle is an answer to staying young.
Ogólnie zdrowy tryb życia prowadzi do czucia się młodym. Fizyczna i psychiczna aktywność, zdrowa dieta oraz odpowiednia dawka odpoczynku są nierozerwalnymi częściami naszego dobrego i zdrowego samopoczucia w szybkim tempie życia XXI wieku.
Physical and mental activity, a healthy diet, and also the right amount of relaxation are all part of staying healthy in this very fast-paced 21st century. In addition to drinking ALVEO regularly, it is also a good idea to drink lots of water, read books, go on holidays, and participate in other activities which can help you build up your daily energy.
Ponadto regularne picie alveo zawsze będzie dobrym pomysłem, tak jak codzienne picie szklanki wody, czytanie książki, wyjazd na wakacje oraz udział w innych zajęciach, które pomogą zachować nasz organizm w zdrowiu. Doktorze Bertlik, czy może Pan podsumować alveo i wyjaśnić, w czym tkwi sukces używania go w naszym codziennym życiu?
Dr. Bertlik, can you summarize the main functions of Alveo and explain how to successfully incorporate it into our daily life?
To proste.
As far as incorporating Alveo into our daily routine, simply make it happen.
Zażywanie alveo powinno stać się codziennym nawykiem. Posiadamy wiele nawyków, obojętnych, dobrych i złych.
We have many habits, both good and bad.
Będąc szczerym, należy stwierdzić, że większość naszych nawyków nie wpływa dobrze na nasze zdrowie.
But to be honest, most of our habits are not exactly supportive our health. Make it a habit that as soon as you get up in the morning, go to the fridge and have a 1 ounce of Alveo with a glass of water.
Wyróbmy w sobie nawyk, żeby zaraz po obudzeniu się rano pójść do lodówki i napić się dawki alveo jak szklanki wody.
Take the 2 minutes that it takes to prepare this and do something positive for you.
To zajmuje 2 minuty, żeby wszystko przygotować i zrobić coś pozytywnego dla naszego organizmu.
Nasz czas się skończył.
Well, our time is up. I would like to thank Dr.
Chciałabym podziękować doktorowi Bertlikowi za przybliżenie nam produktu alveo, a Państwu życzę wszystkiego dobrego.
Bertlik for his time and overview of Alveo, and I wish you all health and success.